Cześć, witam Was na moim kanale. Dzisiaj krótka recenzja, myślę, że dosyć ciekawego zestawu, szczególnie fajna pewnie dla fanów Harry'ego Pottera. Jest to Hogwarts Moments, czyli zajęcia z Divination, to jest chyba z wróżbiarstwa, jeśli dobrze pamiętam po polsku. No nie jestem ekspertem, poprawcie mnie w komentarzach. W każdym razie w tle widzicie pozostałe 5 książek, które są innymi lekcjami, które odbywały się w Hogwarcie. I tutaj mamy 3 minifigurki i oczywiście książkę. I ktoś, kto tych książek wcześniej nie widział, może pomyśleć, no ale co jest takiego fajnego w tym zestawie? Więc figurki sobie obejrzymy za chwilę. Zobaczmy, jak wygląda kwestia książki, więc książkę należy otworzyć i wewnątrz książki, zobaczcie, mamy bardzo ciekawy zestaw rzeczy. Na górze mamy taki przyczepiony stoliczek, przy którym uczniowie będą mogli stać i odrabiać lekcje, nawet siedzieć i być tutaj obecni. Rozłożymy sobie dodatkowe ściany, więc zobaczcie, że zwiększa nam się ta przestrzeń tej klasy. Mamy coraz większy, większy build. Cześć, w tej krótkiej przerwie chciałbym Was zaprosić do lajkowania, komentowania, subskrybowania, polecania tego filmu wszystkim innym fanom LEGO lub tym osobom, które po obejrzeniu tego filmu staną się fanami LEGO. Cześć! Tutaj mamy dodatkowy element z tymi różnymi czajniczkami, naparami, które tam były. Spróbujemy to pokazać, bo zobaczcie, że ta przestrzeń klasy nam się znacząco powiększa. Tutaj sobie postawimy biurko, może ten czajnik jeszcze gdzieś tutaj, więc tam też to trochę zrobi robotę. No i mamy tutaj dwa takie siedzonka, takie pufy jakby, poduszki być może i kryształową kulę, z której można sobie coś tam wyczytać. Więc zobaczcie, że ta książka bardzo fajnie tworzy nam taki zabawowy set. I tutaj pomyślałem, wiecie co, może kiedyś jak będę miał chwilę, dajcie znać w komentarzach, czy byście chcieli to zobaczyć, może stworzę jakąś grę planszową z użyciem tych książek. Kto wie, bardzo ciekawy pomysł. No i jak widzicie, mamy tutaj naklejki, które robią nam też świetne tło. Zobaczcie, że całkiem fajnie jest to zbudowane. Mamy na szerokość tylko 4 stady, więc musimy się pomieścić. No i ta książka też nie jest jakoś znowu wysoka, a udało się moim zdaniem tutaj projektantom Lego, architektom Lego zrobić naprawdę świetną robotę. Ja jestem bardzo zainspirowany tymi książkami. Chciałem w ogóle zrobić sobie takie książki jeszcze nie tylko z Harry'ego Pottera. Kto wie, może kiedyś wrócę do tego pomysłu. I w każdej dużej książce jest też mała książka z bardzo specyficznym nadrukiem. No i tu mamy oczywiście po polsku ponuraka, którego Harry zobaczył, więc mamy nawiązanie do filmu. Więc zobaczcie, że tutaj się jednak coś fajnego dzieje. I tak wygląda zestaw z tej strony. Z tyłu oczywiście, jak sobie go odwrócimy, zobaczcie, mamy pięknie nadrukowany znak Hogwartu. Kolor jest w ogóle bardzo fajny. Tu mamy też naklejkę, żebyśmy, kiedy złożymy te książki, pamiętali, która jest która.
No i teraz przechodząc do figurek, zaczniemy od mojej najmniej ulubionej figurki Harry'ego Pottera. Uważam, że jest go po prostu za dużo. Tak jak Luke'a Skywalkera w Gwiezdnych Wojnach jest ok, to Harry'ego Pottera mogłoby być po prostu mniej i byłoby fajnie. Więc standardowe średnie nóżki już zginane. No tors taki standardowy dla Gryffindoru. Całe szczęście można go użyć do innej figurki, więc można sobie zbudować różnych tutaj innych uczniów. To już jest ten tors z takim ciekawym kapturem, więc tu już była troszkę poprawa tych torsów. Moim zdaniem te wyglądają lepiej. Tu mamy Parvati Patil i ona też ma identyczny tutaj bardzo prosty tors. Tutaj właściwie nie ma podziału, czy to są uczniowie, czy uczennice. Takie torsy pasują i tu, i tu. No chociaż może ten z Harrym, ale nie, wydaje mi się, że nawet widziałem Hermionę z takimi torsami, także no fajna figurka, bardzo mi się podoba, naprawdę spoko, dużo bardziej niż Harry. No ale królową figurek w tym zestawie i jedną z ciekawszych figurek z Harry'ego Pottera, jakie ja posiadam, jest profesor Sybil Trelawney, która wygląda po prostu zawodowo. Zobaczcie, jak pięknie ta figurka jest nadrukowana. Wiem, że dla fanów innych franczyz no to nie będzie ciekawa figurka jako sama postać, ale już nadruki wyglądają bardzo dobrze i tutaj mamy bardzo fajny element też głowy, tych włosów bardzo charakterystycznych, także profesor Trelawney wygląda naprawdę świetnie zawodowo w tym secie, więc jeśli sobie tutaj postawimy te figurki, to zobaczcie, jak to wygląda w całości. Gdybyśmy tutaj dodali jeszcze figurki z innych zestawów, to zobaczcie, że można naprawdę stworzyć dość dużo scenek, tutaj dość dużo uczniów wrzucić, bo książek jest 6, więc uczniów mamy 12, no może z pominięciem herbologii, bo tam troszkę dziwnie wyglądają w tych kostiumach, ale moim zdaniem set całkiem udany, całkiem spoko. Zrobimy sobie też porównanie pewnie wszystkich książek, zobaczycie, jak one wyglądają. Można te książki też ze sobą łączyć i pomiędzy tymi klasami przechodzić, także to też pewnie zrobimy, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, a my widzimy się w następnym odcinku. Cześć!